I've been grinding my whole life, nigga.
No i co, mam taki zabytek, e, nawet nie wiem ile to ma lat, z piętnaście. I co z tym zrobić?
No, wypolerujemy pewnie i może będzie wyglądało tak.
No ja się w tym widzę.
O.
Wtedy będzie fajna ozdoba, nie wiem, do domu sobie postawię gdzieś czy powieszę. Zobaczymy, jak to wyjdzie, nie?
No, oczywiście.
No na tym nie będę jeździł.
Szkoda. Chciałem to zobaczyć.
A co, a z tego może jakiś promodel wyjdzie zębatki, tak? Coś, coś skastomujemy.
Coś pomyślimy. Coś z tego na pewno będzie.
No dobra, powiesz coś więcej o tym?
No, szynkę zaprojektowałem sam. Mm, bazowałem się na szynie, która jest dosyć droga, kosztuje około czterysta dolarów na rynku amerykańskim, u nas niedostępna. Chodziło o to, żeby dwa środkowe kółka dotykały ziemi, a przednie i tylne nie dotykało, tylko po to, żeby szyna była zajebiście zwrotna. No i kosztowało to grosze. Tyle.
I co, i zębatka będzie też z tego samego zrobiona.
Być może zrobimy to z trochę innego, twardszego metalu.
No.
To jest aluminium lotnicze, ono jest lekkie, ale podejrzewam, żeby było bardzo kruche.
Mhm.
To zro- zrobimy z metalu, podejrzewam, jakiegoś H R C, dosyć twardego, podhartowanego. No i zro- i będziemy testować, zobaczymy, zrobimy projekcik.
I będziemy testować.
No i za dwa trzy tygodnie spotkamy się znowu i pokażemy, co zrobiliśmy.
Odebrałem sprocket, tak wygląda, ale jest, na razie jest to wersja testowa, także yy, wszystko w fazie testów, prób, pierwszych uderzeń. Zobaczymy, ile to zniesie, ale tutaj Seba mówi, że dużo, prawda?
O, na pewno, kilka uderzeń na pewno wytrzyma. W przyszłości jeszcze parę rzeczy ulepszymy. Część rzeczy zmodyfikujemy. Może wizualnie też to będzie lepiej wyglądało.
Ogarnęliśmy już właśnie pierwsze poprawki, także po naniesieniu tego na pewno to pokażę i zobaczymy, jak to finalnie wyjdzie. A jakbyście by chcieli coś zrobić?
To nie ma żadnego problemu. Macie jakieś ciekawe pomysły, ciekawe części do zrobienia. Czy coś chcecie zaprojektować, przeprojektować, przerobić, nawet odnowić. Jedną zębatkę tutaj taborowi już odnowiłem. Walcie śmiało, mail w opisie.
Co się stało?
No, robiłem whipa, wylądowałem dziewięćdziesiąt na flat.
Ale whipa, nie tail whipa.
No, moto whipa.
No. To ja nie wiem, jak tak można się rozwalić przy takiej sztuczce.
No, wyleciałem do przodu. No i pedał mi walnął w oko. Znaczy obok oka.
To agresywny pedał L G T musiał być jakiś.
No chyba tak.
Pedał go pobił.
Pedał go pobił.
A ty, Tapał, czemu go nie obroniłeś?
To jest Bobasek. Bo mnie nie było.
Ja muszę pokazać widzom twoją fryzurę, no.
Dzień dobry.
Już nie menel?
Nie, przez te komentarze, wiecie, jak dotknęły mnie bardzo serduszko te wszystkie komentarze i, i, i ruszyło mnie coś, coś, coś pękło we mnie i poszedłem do fryzjera i się ogoliłem.
Lody sprzedajesz?
Patrzcie, co siada z pierwszej.
Oho. Oho. Nope.
Ja pierdolę! No kurwa, cały czas tak jest. No działa.
Testujemy sprocket po paru tygodniach jazdy. Na razie widać jakieś tam pierwsze drobne ryski, także wydaje mi się, że nadszedł czas, aby go solidnie dopieprzyć. Ban chyba traka poluje. Pierwszy trak na plaży w ogóle. Młola tego po piętach gonią, to teraz walną. Dobra, my będziemy robić testy zderzeniowe w sprockeciku. Ogólnie to jest wersja na maksa odlajtowiona, taka wstępna, testowa. Yy, w ogóle wydawało mi się, że to jebnie od razu, bo ząbki są naprawdę bardzo malutkie, chyba nie niecałe pięć milimetrów. Yy, to będziemy poprawiać, bo bałem się, że przy samym zakładaniu łańcucha, przy naciągniętym kole te zęby się po prostu połamią. No ale działa to wszystko super. Sprocket waży jedynie sto cztery gramy, to jest naprawdę bardzo mało. A postaram się...
O, banan się wywalił.
<laughs> A postaram się zejść do okolic setki i jeszcze go wzmocnić, bo zrobimy zęby, które będą miały pięć milimetrów minimum, może sześć, zobaczymy, jak to w projekcie wyjdzie. No i tu jeszcze pewne takie wizualne odciążenia, także odciążymy i dodamy wagę w istotnych miejscach, więc kolejna wersja już będzie na pewno zupgrade'owana. A teraz co? Dawaj, testujemy. Dupniemy takiego ala sprocket stala. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Dobra, da się, ale dobra, dobra. No.
Ale za szybko jedziesz i za mały kąt trzymasz. Weź bardziej go do pionu postaw. Dawaj. Zobaczymy, jak to pójdzie.
O, ale dojebałem! O, wow. Dobra, pierwsze testy za nami. Są jakieś konkretniejsze wgnioty. Przejdziemy teraz na rurkę. Zrobimy takiego Treya Jonesa. Nie wiem, jak to się nazywa, ale że przerzucam przód i to idzie tak. Piszcie w komentarzach, jak to się nazywa, bo ja nie wiem. Zobacz, jak buzurało woskiem. No, to jest wosk, synu.
No.
Zrobimy kruksika i opo kruksika. Może coś się nie uda, także spadnie, dobije sprocket.
I back to back i teraz ja.
A pokaż, czemu ty nie zrobisz opo kruksa? Pokaż, czemu nie zrobisz widzom. Banan nie zrobił pokruksa z przyczyn technicznych.
Mogę pokazać.
No pokaż no. Ja wiem, że ci głupio, że ci wstyd.
Ja cały czas czekam na ramę od niego, także jak będzie rama, będą opokruksy. O. A co to tutaj?
Weź tu zbliż na sprocket.
<laughs>
Nie wiem, jakiś dziwny rozstaw na mufie z ramą, z trójkątem.
Nie mogę.
Nie da rady.
Nie da rady, jest góra-dół, nie? A jak zrobię w drugą stronę? Jest okej. Nie lata góra-dół.
Co to jest za rama?
Sputnik Skyline V trzy.
Sputnik, reklamacja.
<laughs>
I zero szesnaście.
A co jest?
Pracę sobie znalazłem.
A co będziesz roznosił?
Nie Słuchaj, on, to są naklejki, nie?
No. Będę ro ro rozklejał wszędzie.
Opierdalaj te
Co już?
Gdzie się da.
tablice ogłoszeniowe w klatkach.
A, no i
Powiem tak, jak ci się uda w klatkach, to zajebiście. Jak, jak obkleisz gdzieś przed
To będzie kurwa.
Ty, no co to? Kupię mieszkanie? Kurwa, koleś aż taką reklamę odpierdala?
No jak, płaci mi za to.
Ja pierdolę.
Kiedy ślub? Pozdrawiam Marka.
Myślisz, że da się tu zrobić sprocket stala? Nie, kurwa.
Nie, zobacz.
No to że... Damn. Ja bym chciał to zrobić.
No to dawaj.
Ale się oram, ja pierniczę. Replay, replay.
To się chyba nagrało.
Fails compilation. Ale tu jest mały margines błędu.
Prawie.
Pokaż ślady, jakie są tutaj. Zobacz, jaki to jest rozpier.
Jeszcze bliżej?
Nie no, chyba widać, co? Pokaż sprokecik, zobaczymy. Ua! Dzisiaj go nie oszczędzałem, tutaj to widać, nie? Naniesiemy jeszcze poprawki, o których wspominałem wcześniej i następny model będzie już poprawiony, na pewno mocniejszy i będą wszyscy zadowoleni, także wtedy dopiero wypuścimy gotowy produkt. Czekajcie na to.
Yeah. Same shit, just a different day. Same shit, just a different day. Same shit, yo.